Jeszcze raz w takim razie. Więc czasami są takie listy, czy jakieś strony nawet, które zbierają ostatnie słowa słynnych osób, bo to coś mówi o tych osobach, kiedy słyszymy ich ostatnie słowa. I Winston Churchill ponoć powiedział tuż przed swoją śmiercią: już mnie to wszystko potwornie nudzi. <clears throat> Archimedes trochę wcześniej, tylko kilka lat wcześniej, powiedział: nie psuj mi moich kół. Potem został zabity przez rzymskiego legionistę. Ludwig van Beethoven powiedział: klaczcie, komedia skończona. A Oscar Wilde powiedział: albo odejdzie ta tapeta, albo ja. Ale ciekawe też, co Karol Marx powiedział. No dalej, wynoście się, ostatnie słowa są dla głupców, którzy nie powiedzieli wystarczająco dużo. Ten rozdział, który będziemy dzisiaj czytać, to nie są technicznie ostatnie słowa, bo też z tego można zrobić serię kazań, ostatnie słowa Jezusa przed śmiercią na krzyżu. Ale mimo wszystko jest to ciekawe, o co się Jezus modli w 17 rozdziale Ewangelii Jana w ostatni wieczór, kiedy wie, że za kilka godzin zostanie aresztowany, potem biczowany, torturowany i ostatecznie umrze na krzyżu. To są jakby takie ostatnie słowa wolności i też pokazuje właśnie, co leży Jemu na sercu, co jest bliskie Jemu sercu, co jest dla Niego bardzo ważne, że właśnie w tym ostatnim spacerze do ogrodzie Getsemane modli się do Ojca. Chcę przeczytać dlatego z wami Ewangelii Jana, 17 rozdział i potem przyjrzeć się temu, co Jezus mówi, jakie prośby możemy tam znaleźć i o kogo się modli. Po tych słowach Jezus spojrzał w niebo i powiedział: Ojcze, nadeszła godzina. Uwielbij swego Syna, aby Syn uwielbił Ciebie. Uwielbij tak, jak powierzyłeś Mu władzę nad całą ludzkością, aby dał życie wieczne tym wszystkim, których Mu dałeś. A na tym polega życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie uwielbiłem na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi powierzyłeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, uwielbij mnie u siebie samego tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim zaistniał świat. Objawiłem Twoim ludziom, których mi dałeś ze świata, byli oni Twoi, dałeś ich mnie i zachowali Twoje słowo. Teraz już wiedzą, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie, gdyż przekazałem im słowa, które mi dałeś, a oni je przyjęli i są przekonani, że wyszedłem od Ciebie oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja wstawiam się za nimi. Nie za światem, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoi i wszystko moje jest Twoje, a Twoje moje. W nich też jestem uwielbiony. Już niedługo będę na świecie, lecz oni na nim zostają. Ja zaś odchodzę do Ciebie. Ojcze święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które objawiłeś przeze mnie, aby byli jedno, jak my.
Dopóki z nimi byłem, ja ich zachowywałem w Twoim imieniu, które objawiłeś przeze mnie. Strzegłem ich tak, że żaden nie zginął oprócz syna zatracenia, zgodnie z zapowiedzią Pisma. Teraz odchodzę do Ciebie, a mówię to wciąż na tym świecie, aby mogli doświadczać pełni mojej radości. Ja im powierzyłem Twoje słowo, a świat ich znienawidził, gdyż podobnie jak ja nie należą do świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale żebyś ich ustrzegł od złego. Nie należą do świata, jak i ja nie należę do świata. Poświęć ich do życia w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak ja ich posłałem na świat i za nich poświęcam sobie samego, aby ich życie również było poświęcone prawdzie. Wstawiam się nie tylko za nimi, ale także za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Pragnę, by wszyscy byli jedno, tak jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Niech oni w nas będą jedno, aby świat przez to uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Ja im dałem chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie. Niech się staną doskonali w jedności, aby świat przez to poznał, że Ty mnie posłałeś i ukochałeś ich tak, jak ukochałeś mnie. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby oglądali moją chwałę, którą mi dałeś, gdyż obdarzyłeś mnie miłością przed stworzeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat wprawdzie Ciebie nie poznał, lecz ja Cię poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im też Twoje imię i jeszcze objawię, aby miłość, którą mnie obdarzyłeś, była w nich i ja w nich. Te ostatnie słowa, ta ostatnia modlitwa Jezusa, właśnie jeszcze ten wieczór przed aresztowaniem, zawiera kilka próśb. Jezus w pierwszych 5 wersetach modli się o siebie, potem od 6 do 19 o tych uczniów, którzy są z Nim teraz w drodze do grodzie Getsemanei, potem modli się o nas wszystkich. I myślę, że warto jest zobaczyć, o co się Jezus modli dla siebie, dla swoich uczniów, dla nas wszystkich, żeby zrozumieć, co dla Niego jest ważne. Kiedy patrzymy się na te pierwsze kilka wersetów, to widzimy, że Jezus się o to modli, aby Bóg Ojciec po ukończeniu dzieła zbawienia przywrócił Mu tymczasowo zakrytą chwałę. Jezus mówi, bo i Ojcze uwielbi mnie. I tak może na pierwszy rzut oka jest to taka trochę dziwna prośba. Dlaczego Jezus prosi, żeby On był uwielbiony? Czy to nie jest jakieś egoistyczne trochę? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. I dwa powody możemy zobaczyć też w tych wersetach. Po pierwsze, chwała, o którą Jezus prosi, i tak mu się należy.
On ją miał już w wieczności, kiedy był u Ojca. Ale jak nam na przykład Paweł w liście do Filipian w drugim rozdziale mówi, ona została zakryta przez jakiś czas. Jezus był i jest godzien chwały. On jest Bogiem, który stworzył wszechświat, który uratował swój naród z niewoli i który był gotów stać się człowiekiem, ucierpieć i nas uratować, nas grzeszników. On zasługuje na tą chwałę, ona mu się po prostu należy. My możemy jedynie stać przed Nim z szeroko otwartymi oczami i buziami i podziwiać Jego chwałę. My możemy się Nim zachwycać i nie mamy prawa w jakikolwiek sposób podważać Jego chwałę albo nawet sugerować, że ta prośba ma cokolwiek do czynienia z egoizmem. Kiedy ludzie szukają chwały, to znaczy, żeby inni ich podziwiali, żeby im bili brawo, żeby się kłaniali przed nim albo używali jakichś wyszukanych tytułów, to jest egoizm, bo oni są tylko ludźmi. Ale Jezus szuka chwały nie tylko dla siebie, to jest ten drugi punkt, bo Jezus mówi, aby Syn uwielbił Ciebie. Ta chwała nie jest celem sama w sobie. Cała działalność Jezusa, wszystkie słowa, i to słyszymy w całej Ewangelii Jana szczególnie, że wszystkie Jego czyny, wszystkie Jego słowa, cała działalność Jezusa wskazują na Ojca. Jezus co chwilę powtarza, że On nie działa z siebie i On nie działa dla siebie. I zresztą w tej modlitwie co chwilę słyszymy o tym, że Jezus mówi, żeby uwierzyli we mnie i tego, który Ty mnie posłałeś. Zawsze wskazuje z powrotem na Ojca. I dlatego też jest bardzo ciekawe, co Jezus mówi, w pewnym sensie tą definicję, którą On daje odnośnie życia wiecznego. Na tym polega życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Przyznaję się, że jak na początku czytałem, przy pierwszym przeczytaniu czytałem ten fragment, ten werset, to zdanie, to myślałem, że tutaj Jezusowi chodzi jakby o to, jak zdobyć życie wieczne. Czyli jakby, że Jezus mówi, a w taki sposób ktoś może uzyskać życie wieczne przez to, że pozna Ojca i Syna. Ale potem zacząłem głębiej czytać i też trochę sprawdzać, jakie słowo Jan tutaj w oryginale użył i sobie uświadomiłem, że tutaj wcale nie chodzi o to początkowe poznanie Jezusa i zrozumienie, że On jest posłany od Ojca. Nie chodzi o to, aby ktoś usłyszał tą informację, że przyszedł taki Jezus na ten świat, który jest Synem Bożym i że On za nas umarł. To nie chodzi o cztery prawdy duchowego życia. Zrozum, że Jezus przyszedł i umarł za ciebie, a będziesz zbawiony. Kiedy Jezus tutaj mówi, a na tym polega życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa, to On wtedy ma na myśli, to jest sednem, to jest istotą życia wiecznego, znać Boga. Boga Ojca i Boga Syna.
Nie tylko wiedzieć, że jest taki Bóg, nie tylko uwierzyć, że Jezus był historyczną postacią, że naprawdę zmartwychwstał. Kwintesencją życia wiecznego jest relacja. Głęboka relacja z Bogiem. To jest to coraz głębsze poznawanie Boga, tak żebyśmy mogli z głębi serca powiedzieć: ja znam Boga. On jest moim dobrym przyjacielem. W pewnym sensie rozumiemy się już prawie bez słów. I oczywiście faktyczna wiedza o Jezusie i Bogu Ojcu jest też częścią znania Jego, ale to jest dużo za mało. To jest tak jak z małżonkiem. Oczywiście dobrze jest, że znam daty urodzin mojej żony, jej ulubiony kolor, numer buta i PESEL, wszystko bardzo fajnie, ale sama znajomość tych faktów w ogóle nie znaczy, że ją znam. A Jezus chce, abyśmy znali Ojca. Tak jak znamy małżonka czy własne dzieci, dobrego przyjaciela, a nawet jeszcze o wiele głębiej. I to jest możliwe, żebyśmy tak poznali Boga. Nie dlatego, bo my jesteśmy tacy mądrzy, wnikliwi, ogarniamy wszystko naszym intelektem, ale dlatego, bo On dał się poznać. On dał się poznać żyjąc na tej ziemi jako człowiek, dał się poznać przez swoje słowo, które dał spisać i przez Ducha Świętego, który mieszka w nas. A kiedy Go tak poznamy, tak jak znamy męża czy żonę, wtedy nie będziemy mogli inaczej niż zachwycić się Nim. Wtedy będziemy się bez przerwy zastanawiali, jak to jest w ogóle możliwe, jak to się stało, że tak wspaniały, ogromny, cudowny Bóg w ogóle ze mną chce mieć relację. A to podziwianie, to zachwycanie się, to jest nic innego jak uwielbienie Boga. Uwielbienie Boga słowami, słowami modlitwy, słowami pieśni, słowami wyznania wiary, ale też uwielbianiem bez słów. Kiedy po prostu we wdzięczności delektujemy się tym faktem, że Jezus nas tak bardzo kochał, że oddał za nas swoje życie. Tak jak czasami przytulając się do żony czy męża, po prostu cieszymy się faktem, że tak wspaniała osoba nas kocha po tylu porażkach i mimo naszych wszystkich niedoskonałościach. Bóg zasługuje na taką chwałę, na takie uwielbienie. A Jezus jako Syn Boży zasługuje na nią w takim samym stopniu. Tym bardziej, że On, który od wieków był tak wspaniałym Bogiem, i tu zwracamy znowu do Filipian drugiego rozdziału, chociaż był w postaci Bożej, nie upiera się zachłannie przed tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie. Przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. To jest ciekawe, że tutaj w Ewangelii Jana kilkakrotnie, kiedy Jezus mówi o swoim uwielbieniu, ma na myśli właśnie swoje ukrzyżowanie i zmartwychwstanie.
Bo to właśnie tutaj, w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, najwyraźniej widać Jego wielkość, że z miłości do nas był gotowy stać się najniższym z niższych i oddać swoje życie. I dlatego Bóg uwielbił Go i obdarzył Go imieniem, które jest ponad wszelkie imię. Więc to jest ta pierwsza część tej modlitwy. Jezus modli się o to, aby Bóg Ojciec po ukończeniu dzieła zbawienia przywrócił mu tymczasowo zakrytą chwałę. A Jezus chce dalej, żeby każdy człowiek poznał Jego, Jego Ojca i znając ich, zachwycił się nimi. Z listu do Filipian, o którym już mówiłem, lub z Księgi Objawienia wiemy, że Bóg Ojciec wysłuchał modlitwę i przywrócił Jezusowi chwałę, którą Jezus posiadał odwiecznie i której pozbył się na czas swojego przebywania na tej ziemi. Ale jak mówiłem, Jezus nie modli się tylko o siebie, a tak naprawdę modlitwa o Niego to tylko 3,5 wersetu z całego 17 rozdziału. Bo dość szybko Jezus przechodzi do modlitwy o swoich uczniów. Najpierw o tych 12, albo właściwie już 11, a potem o wszystkich innych. Jezus modli się o to, aby Bóg Ojciec ochronił apostołów przed wewnętrznymi konfliktami i pokusami diabła poprzez życie w prawdzie. Jezus już wie, mimo że w pewnym sensie to wydarzenie jeszcze się nie wydarzyło do końca, Jezus już wie, że On wypełnił swoje zadanie. Jezus zebrał grupę uczniów wokół siebie, które przez 3 lata chodzili z Nim. Z miasta do miasta, z wioski do wioski. Oni słuchali każdego z Jego kazań, rozmów, widzieli cuda, których On dokonywał. Czasami nawet sami nauczali innych, głosili dobrą nowinę o nadchodzącym Królestwie Bożym i uzdrawiali nawet chorych i wypędzali demony. A teraz, tuż przed swoją śmiercią na krzyżu, Jezus wie, że ten czas nauki dobiegł końca. On już nie będzie mógł być przy nich, ich dalej nauczać, dalej pouczać, zachęcać, napominać, tak jak to czynił do tej pory. Oczywiście Jezus wie, dopiero co w 16 rozdziale o tym czytaliśmy, że Jego uczniowie nie pozostają sami, że On pośle swojego ducha, opiekuna, który ich będzie wprowadzał w prawdę i ich pocieszał. Ale mimo wszystko oczywiście jest ogromna różnica. Do tej pory On był z nimi. On mógł ich bezpośrednio spytać, nad czym debatowali tam kilka metrów z tyłu, kiedy rozmawiali tak, żeby on ich nie słyszał, z nadzieją, że nie zrozumie, o co chodziło. Do tej pory Jezus mógł ich spytać wprost, czy zrozumieją Jego podobieństwa i wytłumaczyć, żeby zrozumieli. Do tej pory Jezus mógł ostrzec ich przed hipokryzją faryzeuszy, kiedy mijali modlącego się faryzeusza na rogu ulicy, tak żeby wszyscy podziwiali, jak fajnie ten faryzeusz się modli. Albo mógł ich ostrzegać przed miłością do dóbr materialnych po tym, jak bogaty młodzieniec odszedł smutny, bo jednak nie potrafił pozbyć się swojego majątku, nawet jeśli to była jedyna droga, żeby być zbawionym. A teraz, już za kilka godzin, to wszystko się skończy.
Jezus modli się do Ojca w trosce o swoich uczniów, których pokochał. Jezus modlił się o tego przemądrzałego Piotra, o sceptycznego Tomasza i o impulsywnych synów Zebedeusza. Jezus modli się, bo wie, że nie będzie łatwo. Ich życie zmieni się w ciągu kilku godzin, kilku dni o 180 stopni. Już niebawem będą musieli sobie radzić z prześladowaniem, z bycia wtrąconym do więzienia, ale też później z odpowiedzialnością przywództwa. Już niebawem to oni będą musieli prowadzić, nauczać, wyznaczać ścieżki dla tych, którzy będą ich naśladować. A szatan, odwieczny wróg, będzie używał każdej strzały ze swojego kołczanu, aby rozbić tą młodą społeczność wierzących. I dlatego Jezus modlił się, aby Ojciec ustrzegł ich od złego. A kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, to możemy zobaczyć, jak zły stosuje praktycznie każdą możliwą strategię do rozbicia wczesnego Kościoła. Oprócz już wspomnianych prześladowań i różnych prób zastraszenia apostołów przez przywódców w Jerozolimie, możemy też czytać o wewnętrznych problemach i pokusach. Ananiasz i Safira ulegli nie tylko miłości do pieniędzy, ale też pokusie porównywania się do innych. I tym samym doprowadziło to ich do hipokryzji, do udawania, że są lepszymi, bardziej hojnymi, bardziej świętymi ludźmi niż byli w rzeczywistości. A potem widzimy też powstające konflikty na linii językowo-kulturowej. Niedużo brakowało i ten młody zbór w Jerozolimie by się rozpadł z powodu na dwie grupy tych prawdziwych Żydów, którzy mówią po aramejsku, już zawsze tu mieszkali w obiecanym kraju, a na tych, którzy przez może wieki mieszkali gdzieś za granicą i mówią tylko po grecku. A kilka lat później jeszcze doszło o włos do rozłamów pomiędzy prawdziwymi naśladowcami Jezusa i tymi, jak to Ślązacy mówią, łapańcami z pogan, którzy nawet się nie dali obrzezać, a mimo wszystko twierdzą, że są teraz częścią ludu Bożego. Jezus wiedział, że jakie wyzwania czekają na tych 11 mężczyzn i dlatego modlił się, aby Bóg, Ojciec ich ostrzegł, aby ich zachował. I wiemy, że Bóg, na przykład z Dziejów Apostolskich, że Bóg wysłuchał modlitwę swojego Syna. I klucz do tego w pewnym sensie już widzimy w Jego modlitwie. W 6 i 17 wersecie. Byli oni Twoi, dałeś ich mnie i zachowali Twoje słowo. I później poświęć ich do życia w prawdzie. Jedynym sposobem do zachowania tej kruchej jedności w tej młodej jeszcze i coraz bardziej różnorodnej społeczności wierzących jest zachowanie Bożego Słowa i życie w prawdzie. I dlatego prawie od początku toczyła się walka o to, kto głosi prawdziwą Ewangelię. Paweł i Barnaba, czy jednak ci od Jakuba, którzy twierdzili, że bez obrzezania i przestrzegania zakonu nie można być prawdziwym naśladowcą Jezusa.
I dlatego też Jezus, kiedy wysłał swoich uczniów na wielką misję, to będzie jeszcze za kilka tygodni dopiero, jeśli patrzymy się na Ewangelię, polecił im tak: idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. Kluczem do sukcesu była wierność apostołów wobec nauczania Jezusa. Nie mogli ominąć niczego, czego się nauczyli od Jezusa. I dlatego też, jak słyszeliśmy tydzień temu, Jezus obiecał im Ducha Prawdy, który wprowadzi ich we wszelką prawdę. A pod opieką Ducha Świętego spełniła się modlitwa Jezusa i Piotr, Jan, Jakub, Paweł obronili wiarę. Wiarę w Jezusa jako Mesjasza i Zbawiciela wszystkich ludzi, nie na podstawie uczynków, ale na podstawie śmierci Jezusa i Jego zmartwychwstania. Ale nauczanie prawdy, czystej nauki to jeszcze za mało. Dlatego też Jezus modli się, aby Bóg uświęcił apostołów, poświęcił apostołów do życia w prawdzie. Innymi słowami, Jezus modli się o to, aby Ojciec zadbał o to, że ta mała grupa mężczyzn całe swoje życie poświęci prawdzie. A jak widzimy w wielu miejscach Ewangelii, ale też całego Nowego Testamentu, prawda nigdy nie jest rozumiana jako coś czysto teoretycznego. Prawdą się żyje. Prawda ma wpływ na całe twoje życie i musi się wyrażać w twojej codziennej trosce o ludzi wokół siebie. W pierwszym liście Jana, w 3 rozdziale czytamy takie słowa od 17 wersetu. Jeśli ktoś posiada dobra tego świata, a widzi swego brata w potrzebie i zamyka przed nim swoje serce, to jak można powiedzieć, że jest w nim miłość Boga? Dzieci, kochajmy nie słowem i nie językiem. Niech czyn potwierdza, że mówimy prawdę. To nas też przekona, że pochodzimy z prawdy i upewni co do tego nasze serce przed Bogiem. Prawda i praktyczna miłość są ze sobą bezpośrednio powiązane. Kiedy wyznajesz, że Jezus jest twoim Panem i Zbawicielem, nie możesz ignorować potrzeby twojego brata albo siostry w wierze. I to życie w prawdzie i praktycznej miłości oraz zachowanie słów Jezusa pomogło wspólnocie wierzących zachować jedność, o którą Jezus się modli w 11 wersecie. Jezus się modlił, żeby Bóg Ojciec ochronił apostołów przed wewnętrznymi konfliktami i pokusami diabła poprzez życie w prawdzie. Czyli te dwie pierwsze prośby zostały wysłuchane. Jezus odzyskał swoją chwałę, którą miał przed staniem się człowiekiem, a później też Bóg zachował tą jedność tego młodego Kościoła poprzez wierność słowom Jezusa i życie w prawdzie i miłości. Ostatnia prośba natomiast nie została jeszcze wysłuchana, przynajmniej jeszcze nie do końca. A to dlatego, bo dotyczy ona wszystkich pozostałych wierzących od czasów apostołów aż do powtórnego przyjścia Jezusa. Jezus modli się w ostatnich wersetach, aby Bóg Ojciec zjednoczył wszystkich wierzących, co będzie najlepszym świadectwem dla świata.
Jak mówiłem, Jezus modli się teraz o wszystkich wierzących. I patrząc się z naszej przynajmniej lokalnej perspektywy, prośba Jezusa może wydawać się trochę dziwna. Jezus modli się o jedność wszystkich wierzących. Tak, nie o jedność w jakiejś małej grupie wierzących, ale o wszystkich wierzących. Dlaczego? Bo nie ma lepszego argumentu dla prawdy Ewangelii niż jedność wierzących. Niech oni w nas będą jedno, aby świat przez to uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I niestety to też działa w drugą stronę. Nie ma większego argumentu przeciwko prawdzie Ewangelii niż nasze odwieczne kłótnie o drobiazgi. I przyznam się, że to jest jedna z tych rzeczy, która mnie od wielu, wielu lat strasznie dobija. Nasza umiejętność jako wierzących dzielenia się i jeszcze raz dzielenia się z powodu marginalnych różnic teologicznych, z powodu innego zrozumienia przywództwa, z powodu innych gustów muzycznych, z powodu nie takich kolorów dywanów, zasłon i niewłaściwego oświetlenia sali w nabożeństw. Czasami to już osiąga takie tragikomiczne poziomy i dlatego też nic dziwnego, że sporo ludzi też w naszym kraju szczególnie, patrząc się na kolejno to nowe zbory, które zostały założone, czyli podzieliły się, i zborki coraz to bardziej wyrafinowanymi nazwami, bo wszystkie inne już takie ogólne są zajęte, tylko wzruszają ramionami i już się nawet nami w ogóle nie przejmują. Frustrujące. Ale dzięki Bogu mogłem i mogę co jakiś czas doświadczać, jak wspaniałe to jest i może być, kiedy wierzący z różnych zborów jednoczą się. Na przykład w modlitwie. Do dzisiaj pamiętam mój czas w Lemgo. Jedno takie małe miasteczko w Niemczech, gdzie akurat byłem w szkole biblijnej i później przez rok pracowałem w zborze. I kiedy liderzy grup młodzieżowych z różnych zborów, denominacji zebrali się i ci liderzy grup młodzieżowych zadeklarowali się, że zamiast narzekać na coroczny tydzień modlitwy, który jest organizowany przez Alians Ewangeliczny w Niemczech, zamiast narzekać na to, że tam zawsze przychodzą tylko staruszki, po prostu zadeklarują się, że wszyscy przyjdą na te spotkania modlitewne. I nagle wydarzył się cud. I ponad połowa uczestników na każdym wieczorze, na każdym spotkaniu przez cały tydzień to byli młodzi ludzie od wolnych, ewangelicznych, baptystów, luteran. I wspólnie modliliśmy się o nasze miasto, o nasze zbory, o nas nawzajem. Naprawdę był to takie trochę namiastka nieba, że możemy być razem, się modlić o to, co jest ważne dla Boga. I żeby jutro nie było zaraz oburzonych maili, zaraz zaznaczę, że oczywiście jestem świadomy, że nie chodzi tu o jedność za każdą cenę. Jezus nie modli się, niech oni będą jedno w sobie.
Jezus się modli: pragnę, by wszyscy byli jedno, tak jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Niech oni w nas będą jedno, aby świat przez to uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Oczywiście, że jedność dla samej jedności jest bez sensu, bo jeśli wyrzucimy wszystkie różnice i wszystko, co może być jakimś problemem i tym samym wszystkie przekonania, które mamy poza burtę, tylko żeby mieć jedność, to na nikim nie zrobimy wrażenia. Jednak kiedy my będziemy mieli jedność, zachowując prawdę Ewangelii i utrzymując tą głęboką relację z naszym wspaniałym Bogiem, to jak wcześniej mówiliśmy, to wtedy nasza jedność zrobi wrażenie i ludzie to zauważą. Dla mnie było zawsze zachęcające, kiedy mogłem pojechać na jakiś zjazd młodzieżowy czy misyjny i zobaczyć, że nie jestem sam. Że poza mną istnieją setki, nawet tysiące innych młodych ludzi, którzy nie wstydzą się wiary w Jezusa. Nawet jeśli w domu byłem może sam w mojej klasie albo nawet prawie całej szkole. Może jestem idealistą, może powinienem dać sobie spokój z tym myśleniem o tej prawdziwej jedności wszystkich wierzących, o jedności wierzących, która ani nie zamiata prawd Ewangelii pod dywan, ani nie dzieli się z błahych powodów. Ale kiedy patrzę się na to jedno słowo w modlitwie Jezusa, to jednak wolę być idealistą i nie poddawać się. Widzicie je? Na początku 21 wersetu. Pragnę, by wszyscy byli jedno. Pragnę. Jedność wierzących, wszystkich wierzących, to nie jest dla Jezusa jakiś zbędny dodatek. No jak się uda, to będzie fajnie, jak nie, to nie. Jedność Jego uczniów jest Jego pragnieniem, pragnieniem Jego serca. Ja teraz nie mam gotowego rozwiązania na ten problem, bo wiem, że jest to strasznie złożone. Ale może tak samo jak wtedy w Lemgo powinniśmy zacząć od modlitwy. Od modlitwy o naszą jedność tutaj, w naszej wspólnocie. O jedność opartej na prawdzie Ewangelii, o jedność wyrażającą się w praktycznej miłości. A potem modlić się dalej o jedność wierzących w naszym mieście, w naszym kraju, na naszym kontynencie. Jak wspomniałem, pierwsze dwie modlitwy Jezusa zostały wysłuchane. Dlatego nie tracę nadziei, że i ta ostatnia prośba zostanie wysłuchana i że też my dzisiaj będziemy w stanie z pokorą i miłością wspólnie uwielbić naszego Boga oraz Jego Syna, tak aby jak najwięcej ludzi wokół nas dało się przekonać, że naprawdę jesteśmy dziećmi Bożymi. W tych ostatnich godzinach swego życia Jezus modlił się tą wspaniałą modlitwą. Jezus modlił się o siebie, ale przede wszystkim o swoich uczniów. O tych, którzy chodzili z Nim po wzgórzach Judei i przy brzegu jeziora Genezaret, ale też o wszystkich wierzących aż po nas dzisiaj. Dlatego też ta modlitwa często jest nazywana modlitwą arcykapłańską. Bo Jezus niczym arcykapłan w Starym Przymierzu modlił się w miejscu swojego ludu do Boga. I w tej modlitwie możemy zobaczyć, co Jezusowi leży na sercu. A ta rzecz, o którą Jezus modlił się najgorętszej, to jedność Jego uczniów. Jedność oparta o bliską relację z Nim i z Ojcem. Jedność oparta na prawdzie i wyrażona praktyczną miłością, ale niemniej jedność. Dzisiaj zachęcam Ciebie razem z ewangelistą Jadem, módl się o jedność wierzących, a jednocześnie zabiegaj o nią. Zabiegaj o nią przez prawdę i praktyczną miłość. Bo nigdy nie jesteś bliższy sercu Jezusa, niż kiedy zachwycony Bogiem modlisz się gorliwie o jedność wierzących i zabiegasz o nią poprzez praktyczną miłość i prawdę. Amen.